Przed nami 10. walka dzisiejszego wieczoru. Tym razem obejrzymy międzynarodowy pojedynek w formule MMA, a zmierzą się już za chwilę 36-letni reprezentant klubu Czerwony Smok, doświadczony, nie bojący się wyzwań reprezentant poznańskiego klubu. Pochodzący z Ukrainy zawodnik przyjechał tu nastawiony tylko na zwycięstwo. Przed państwem ważący 74 kg przy 172 cm wzrostu Swiatosław Zhymanow!
Я міг би прожити на хлібі й воді, в пустелі чи горах, віддавшись меті, без гаджетів, кави, комфорту, тепла, без брендових лахів, без кола і двора. Але я зміг би жити без тебе. Скажи, я зміг би жити без тебе. Ти дала мені свої ангельські крила. Я лечу над світом, немов білий птах. Я люблю, і мені вистачить сили все життя носити тебе на руках. Я міг би прожити без віскі й вина, без довгого сну, без дорогого майна, без синього моря, без гарних доріг, без доброго слова, без рук і без ніг. Але я зміг би жити без тебе.
Jego przeciwnikiem będzie 29-letni reprezentant klubu PPMMA i Armia Polkowice, który wraca do klatki po trzyletniej przerwie. Zdeterminowany, żeby pokazać się przed własną publicznością z jak najlepszej strony. Agresywny styl i zaciętość to jest to, czego wszyscy możemy się spodziewać po występie tego zawodnika. Przed państwem mierzący 174 cm wzrostu i ważący 75 kg. Nasz zawodnik Michał Miłek!
You gotta remember my name, my name. Said you gotta remember my name. I'm alive and not cold, I black and gold to fly. Said you gotta remember my name. From the start to the end, rather lose a win. Family for a friend. You gotta remember my name. My name, my name, yeah, yeah. Said you gotta remember my name. My name,
I'ma give 'em a reason to remember me, man. Come on. Listen, I promise to be nothing short of a G. Never beg for mercy, never seeing me flee. Got blood on my knife, got cash in my jeans, did dirt in my life, having nightmares in my dreams. I remember my father, I was watching him suffer. Help me, Heavenly Father, don't let my life get rougher. And you gotta forgive me, I got alcohol in me. Even after I'm dead, niggas gon' never forgive me. I got homies I love that I lost in the game. In my mind, they saying, make them remember your name. If they love you, it's cool, give them a reason to hate you. I ain't chasing the fame.
You gonna remember my name.
Walkę poprowadzi dla Państwa Paweł Stasiak.
Ten. No i tak, przed nami już za chwilkę dojdzie do tegoż pojedynku, do pierwszego międzynarodowego, ponieważ mamy dwa takie dzisiaj tutaj zaplanowane, a więc Michał Miłek kontra reprezentant Czerwonego Smoka pochodzący z Ukrainy Światosław Rzymanow. No i wydaje się na razie w tej pierwszej rundzie takie badanie swojego przeciwnika. Z tego, co mówił Michał, gdzieś widział bodajże jedną walkę tak rozpoznawczo w internecie, ale już od razu obalił. Szybki atak, nie zastanawiał się, od razu obalił swojego przeciwnika i teraz... No i teraz zobaczymy, jak rozwije nam się ten pojedynek. Czy już właśnie tutaj w parterze zakończy tę konfrontację. Chce tu się wyrwać Michałowi, ale jednak zawodnik Czerwonego Smoka tutaj próbuje się wyswobodzić z tej sytuacji. Teraz obrócił się.
Wszystko odbywa nam się tutaj mocno w parterze. Zobaczymy. Michał szuka sposobu tutaj, jakby właśnie zakończyć tą walkę już teraz w tym elemencie, ale przeciwnik także walczy. Przypomnijmy, jest to pierwsza runda. Jeden i drugi ma bardzo dużo siły i oczywiście, choć początkowo było to badanie przeciwnika, to jednak Michał bardzo szybko przystąpił do kontry i obalenia przeciwnika. Tak jak tutaj było powiedziane, również już wcześniej mówiłem, Michał wraca do oktagonu po 3 latach, niemniej jednak w trakcie tej przerwy także miał, oczywiście także trenował, także dbał o swoją formę i gdzieś w perspektywie właśnie może, żeby w przyszłości wrócić do MMA. Nie może się tutaj reprezentant Czerwonego Smoka w żaden sposób uwolnić. I tak, czy to jest ten moment?
Na razie cały czas Rzymanow Światosław przyjmuje ciosy Michała i trzeba przyznać, że bardzo dobrze to znosi. No i tak, rozchodzimy się do narożników teraz. Zobaczymy, czy Michał będzie teraz próbował również dążyć do szybkiego obalenia przeciwnika i w parterze do zakończenia tego pojedynku. Przypomnijmy, tak właśnie zakończył szybko pojedynek Paweł Brynkiewicz. Była to, co prawda, była to walka piąta, tak, walka piąta, była to walka semi-pro. Przypomnijmy tylko, Paweł rywalizował z Przemysławem Biniendą. No i właśnie tak naprawdę przed czasem w pierwszej rundzie poprzez obalenie, no i tą właśnie i tak naprawdę zwycięstwo w parterze, zasypując ciosami Przemysława Biniendy, wygrał konfrontację przed czasem. No i mamy parter.
No i tak, podobnie jak w pierwszej rundzie, podobnie i teraz. Michał jest w tej dobrej sytuacji i mógłby spuentować już tą walkę mocnymi ciosami, ale przeciwnik jest również tutaj, dobrze się broni, jest bardzo mocno zdeterminowany. I tak, mamy koniec tego spotkania. Szybka reakcja tutaj służb medycznych. Wydaje się, że tam aż tak zadusił się, krztusił się Światosław. Ale wydaje się tak, że wszystko w porządku, wstanie o własnych siłach. Jeszcze raz zobaczmy, co tam się dokładnie stało. Obalenie. No tutaj Michał zasypywał przeciwnika ciosami z łokcia. Tak, i to było duszenie. Odklepywał, ale jakoś chyba dość słabo musiał zareagować sędzia. No i tak, drodzy Państwo, zwycięzcą tego pojedynku w drugiej rundzie zostaje Lubinianin Michał Miłek, ale poczekajmy na oficjalny werdykt.
Decyzją sędziów dziewiątą walkę podczas gali Muszyński Fight Group w drugiej minucie 47 sekundzie drugiej rundy wygrywa Michał Miłek!
No tak, Michał tutaj pierwsza oczywiście runda to były takie próby skonfrontowania się, poznawali się rywale, aczkolwiek już wtedy mocno zaatakował. No i dopełnił to w drugiej rundzie, gdzie tutaj przez duszenie i odklepanie
Proszę o wręczenie nagród dla zawodników przedstawiciela Armia Catering.
jeszcze przed końcem drugiej rundy wygrał ten pojedynek.
Listen, I promise to be nothing short of a G. Never beg for mercy, never seeing me flee. Got blood on my knife, got cash in my jeans, did dirt in my life, having nightmares in my dreams. I remember my father, I was watching him suffer. Help me, Heavenly Father, don't let my life get rougher. And you gotta forgive me, I got alcohol in me. Even after I'm dead, niggas gon' never forgive me. I got homies I love that I lost in the game. In my mind, they saying they gon' remember your name. If they love you, it's cool. Give them a reason to hate you. I ain't chasing the fame. You gonna remember my name.
Telewizja to dużo emocji oczywiście. Te emocje oczywiście okazujemy w różny sposób, a tutaj nie dokładnie, ale wydaje mi się, że jest to syn Michała. No nic, nic dziwnego, jest to bardzo dużo emocji, w ogóle emocje, których dzisiaj tutaj dostarczają nam te pojedynki, to są emocje na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o sztuki walki. I teraz posłuchajmy, co kumulując te wszystkie emocje, na końcu ma do powiedzenia nam po walce sam Michał.
Przeciwnik był solidny, miał 12 walk zawodowych, także dla mnie to było jakieś takie wyzwanie. I ja też po dłuższej przerwie wracam z dobrego klubu, dziękuję mu za walkę. I to wszystko, co pokazałem, to jest zasługa mojego narożnika, trenerów, Bartka Muszyńskiego, organizatora całej tej gali. Wielkie brawa dla niego i dla Marcina Mencla, bo to, co dzisiaj pokazałem w parterze, to jest jego zasługa.
No i przede wszystkim brawa dla zwycięzcy Michał Miłek.